Like a satellite careering through the sky. This color, this summer night.
Emocje, oczekiwania, nadzieje, a przede wszystkim wiara w ukochany zespół. Przed nami wielki finał Ligi Mistrzów UEFA! Na stanowisku komentatorskim Dawid Nowak i Mikołaj Baranek. Hymn Ligi Mistrzów właśnie zabrzmiał. To jeden z najbardziej elektryzujących momentów na stadionie. Największym ostatnim sukcesem Bayernu było zakwalifikowanie się do finału Ligi Mistrzów w 2010 roku. Zespół niemiecki nie poradził jednak sobie z ekipą Jose Mourinho i ostatecznie przegrał 0-2 po golach Diego Milito. Zatem zobaczmy, jak wyglądają składy obydwu ekip.
El dorsal 1, Casillas. El dorsal 6, Pepe. El dorsal 2, Ricardo Carvalho. El dorsal 4, Sergio Ramos. El dorsal 12, Marcelo. El dorsal
No, nie mają łatwo kibice przyjezdni, są zdominowani przez gospodarzy w tym meczu całkowicie.
Khedira. El dorsal 22, Di María. El dorsal 7, Cristiano Ronaldo. El dorsal 22, Higuaín.
W takim razie zacznijmy! I Di Maria. Teraz Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo! Chorągiewka w górze i spalony. Dobra decyzja sędziego, napastnik za daleko uciekł od linii obrony.
Müller. I Robben. Przeszedł i wciąż biegnie. Tak jest, mamy faul i to musi być rzut karny. Sędzia wskazuje na rzut karny i to nie koniec, będzie czerwona kartka. No i zawodnik odesłany na trybuny. Szuka przełamania i pytanie, czy uderzy siłowo, za chwilę się okaże. To wybicie było bardzo potrzebne. Kapitalnie teraz wybiegł na pozycję. Ach, pokazał klasę. No naprawdę świetna interwencja.
Kolejna kapitalna obrona. Przychodzi mu to z taką łatwością dzisiaj.
No będzie miał teraz okazję. Xabi Alonso! Piłka przelatuje obok lewego okienka. Mógł to zrobić jak chciał. Ostatecznie stracił panowanie nad umysłem. Stracił piłkę, a powinien to skończyć. Robben. Szansa! Teraz śmiga tam z piłką przy nodze. Calvario. Sergio Ramos. Di Maria. Ozil.